Jestem zszokowana. W Krakowie mogła powstać swoja własna Florencja. Tak sobie wymarzył król Kazimierz Wielki, gdy w XIV wieku lokował obok Krakowa nowe miasto. Chciał, by nazywało się Florencja na cześć świętego Floriana, którego relikwie trafiły tu z Rzymu wcześniej. Nowe miasto miało wszystko: rynek, mury, kościół świętego Floriana, osobne władze, ale jednej rzeczy nie miało. Chyba akceptacji tej nazwy przez ludzi, bo mieszkańcy mówili Kleparz. Mówili jeszcze wcześniej i ta nazwa się przyjęła. Skąd się wzięła nazwa Kleparz? To jest bardzo ciekawe. No, przynajmniej dla mnie. Są dwie wersje. Pierwsza od niemieckiego Klopars, Klopers, nie Knoppers. Druga wersja od klepania po ramionach albo dłoniach podczas zawierania umowy. No, taki średniowieczny uścisk dłoni. Więc krakowska Florencja to Kleparz. Tak zostało. Tak jest. Niesamowicie, prawda?